Dzień dobry wieczór, tam w kolejnym odcinku z gry Subnautica. Niestety na samym starcie muszę powiedzieć o pewnych gigantycznych zmianach. Mapa, widzicie, mamy taką samą, ale jak widzicie, nie mamy już innych sygnałów praktycznie. I na start nie pobierajcie modyfikacji, które zmieniają kolor baz. Nie pobierajcie modyfikacji takie jak tam Control, Habitat Control. Nie róbcie tego, bo zepsujecie sobie grę. Właściwie save'a, nie grę, save'a jednego. Zaczynając, to jest, jak chcecie, możecie początek pominąć sobie, będę troszeczkę gadał. Troszeczkę rzeczy będę musiał, że tak powiem, w skrócie zcheatować, ponieważ no niestety tak wyszło. Czy ja mam zrobione? Mam to zrobione, dobra. Z cyklopa zrobiłem w poprzednim odcinku praktycznie, nie? To co nagrywałem, nie wyszło to. Zrobiłem cyklopa. Teraz widzicie, cyklopa nie ma. To sobie robimy cheata no cost, bo już tłumaczę zresztą, co się stało. Na razie tylko zrobimy to po kolei, to co było. Jak robicie, jak zrobiłem sobie, dodałem sobie tego modyfikację na Habitat Control, to dopóki byłem w grze, wszystko było w porządku. Ale jak z gry wyszedłem i wróciłem, moja gra zaczęła działać tak, że jak teraz mam obciążenie karty, powiedzmy te 96%, tam skaczące zależnie, całkiem w miarę to działa, nie? Ale jak tego pobrałem Habitat Control, to nagle FPS-y se umarły po prostu. FPS-y całkowicie se zginęły, bo obciążenie karty graficznej spadło niesamowicie. Widzę, że teraz też nie jest dobrze, ale jest lepiej niż było. No, dalej jest coś nie tak z tą grą. No ale już nie jest aż tak źle jak było, nie? 55 FPS to jest bardzo mało, ale było gorzej. Dobra, w każdym razie, chyba że to w ogóle... No dziwnie, że to dziwnie to jest zbugowane, widzę, no. Tu jest coś takiego poważnie zbugowanego.
Aurora, we're approaching the planet now.
O, Sunbeam.
We have a landing site for you that's, well, it's better than the alternatives. We've sent you the coordinates. It'll take us a couple of days to align our orbit. Should be able to establish direct contact with you during that time.
Okej, szafeczki mamy.
Then we're coming in to get you. Cross your fingers the weather holds. Don't leave us waiting.
No, coś się zepsuło. Chyba dalej jest jakiś błąd, widzicie.
Beam out.
Karta graficzna nie jest obciążona, FPS są niskie. Coś jest całkowicie z tą grą już zepsutego na tym save'ie niestety, a szkoda. Nie, co ja zrobiłem? Nie chciałem tego robić. O, czyż w sumie... Nie, nie chcę tego.
Dobra, no nie ma, nie jest aż tak źle, tak? No nie jest aż tak źle, 54 FPS to nie jest dużo, ale to nie jest aż tak źle, jakby mogło być. Wcześniej było chyba z 30, 40, coś jest ogólnie nie tak już tym save'em. A szkoda. Szkoda, że się coś zepsuło. W każdym razie mamy tego Seamotha. Możliwe, że jednak to nie jest, możliwe, że to nie jest to, że jednak powodem takich FPS-ów, a nie innych jest coś innego, nie? Tak patrzę sobie jeszcze na tego, na Fruitpad, Color Leaf, tutaj jakieś tego. Błędów niby nie ma, jest jakieś błędy. Energy Mixing, Battery sloty. Patrzę na błędy, nie? Jakie tu mi wyskakują, z jakich rzeczy. Co jest maproomem, jakieś są błędy. A tak to najwięcej błędów jest z mapą, że nie ma polskiej wersji mapy, ale to wcale to raczej nie jest błąd tego taki, żeby psuł całą grę, nie? Raczej. No. Dobra. No nie jest, no będziemy sobie grali troszeczkę na takim gorszym tym życiu. Troszeczkę gorzej ta gra będzie chodziła z jakiegoś powodu. Nie mam pojęcia dlaczego. Dosłownie, nie mam zielonego pojęcia czemu to się zepsuło. No tu nic więcej nie ma, no. No nic, no widzicie, jest dziwnie, jest źle. Może wy nie widzicie, ale ja widzę i to tak poważnie widzę. To, że gra działa gorzej. I nie jest to wina, jakby ktoś się pytał, nie jest to wina shaderów. Jak wyłączę sobie shadery w ogóle, to się nic nie zmieni. Po prostu karta graficzna będzie przeciążona jeszcze mniej. <laughs> Coś się musiało po prostu zepsuć w samej grze. Nałożyła sobie jakiś odgórny limit FPS-owy, który jest dziwny i nie rozumiem, dlaczego tak to działa. No nie jest, no trudno, no życie. To są właśnie, jak ja wam mówiłem, to są właśnie mody. Dałem sobie tyle samo rzeczy, co miałem praktycznie. O. To są kolejne mody fajne. Miało być dobrze, wyszło jak zwykle. No Seamoth, no to jest... A nie, o. Mam spawarkę? Mam spawarkę, tylko sobie jej nie dałem. Dobra. Wszystko jako tako mam, takie samo. Generalnie nic za bardzo nie zmieniałem. No tak, bo jeżeli chodzi o save'a, to w tej save'ie jest coś takiego, jak są pliki, które pokazują nam jak gdyby... No laguje, laguje strasznie, widać, że laguje. Może jak od bazy odpłynę, to się coś tego, inaczej to będzie działać. No są lagi, dobra.
Welcome aboard, Captain.
To nie jest aż tak źle, po prostu.
Systems online.
Nie jest aż tak źle, mogło być gorzej. No. A, i chyba sobie w ogóle... Ta, moduł zwiększania wydajności tego, silnika.
Tego nie mam, bo to też straciłem sobie przez przeskakiwanie save'a, więc to też sobie musimy dodać. Czy była coś jeszcze takiego, co dostaliśmy? Nie. Nic więcej nie otrzymaliśmy, więc to tyle. To w ogóle jakiś mod na Cyclops Speed Module dwa razy szybciej, to jest jakieś... A nie wiem, zobaczmy. Tanie to. To wygląda jak moduł, okej. Dobra, no co, no nie wiem w sumie. O, procesora silnika 300, okej, spoko. A wkurza mnie to, że to laguje ta gra, wkurza mnie to strasznie. A nie, nie, nie chcę dekonstruować, nie, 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 nie chcę dekonstruować. Ale już w sumie czekajcie, zanim to. Chciałbym sobie zdobyć te ręce do Seamotha. To mogę płynąć w sumie tym. Ja jestem niepocieszony, niepocieszony jestem, bo to nie powinno tak wyglądać, że ta gra tak działa.
Engine powering up.
W którą stronę musimy płynąć? Mogę spać pedała tutaj? Nie, nie mogę. Ale mogę sobie zejść z mostka na chwilę. I zobaczyć. My jesteśmy ustawieni tak, muszę sobie odwrócić, będziemy płynąć sobie tutaj. Bo tutaj mogą być te elementy Seamotha, właściwie łapki Seamotha mogą być. To jest kapsuła 17. Ale to się obija z jakiegoś powodu. Dobra. W sumie nie bez sensu brałem tego, bo faktycznie to jest... I tak muszę tego szukać. Więc bierzemy Seamotha. No... Czemu ta gra musiała się zepsuć z jakiegoś powodu? Nie mam pojęcia. To oczywiście są rzeczy, które już nie działają. One tylko są takie, wiecie, placeholderami. O, tutaj są. Drill fragmenty, potrzeba ich trzech znaleźć, żeby blokować drill dla naszego Seamotha. No... Ja mówię, no nie wiem, czemu to tak działa. Możliwe, że mod ten zepsuł. Chociaż wątpię, wszystko działało niby. To jakaś może... No nie wiem, zobaczymy też, jak odpłyniemy od bazy, czy coś się zmieni. Bo bez jesteśmy w okolicy bazy. To jest szansa, że ta baza coś psuje. No a przy okazji, już wiadomo, szczęśliwego nowego roku i tak dalej. Bo w nowy rok pewnie to będzie wrzucane.
O ile się nie wkurzę na tą grę i nie zrobię czegoś innego, ale chyba nie, no. Że tak powiem, już na tyle jesteśmy daleko w grze, że bez sensu byłoby po prostu zaczynać na przykład od nowa. O, to na przykład chyba lepiej jest. Nie, jest jeszcze gorzej. No co to mogłoby zepsuć tą grę? Co to jest nie tak? Co tu się stało? Jakość wody to pewnie nic nie zmieni, no bo przecież to... No. To zero różnicy, nie? Wykazanie krawędzi, możemy sobie, nie wiem, FFX-a. Nic to nie zmienia, bo chodzi o to, że karta przestaje być wykorzystywana z jakiegoś niewytłumaczalnego dla mnie powodu. No. Nawet nie ma więcej ustawień graficznych w tej grze. No cóż. Tak to wygląda. Do 44 spadają FPS z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu. No niby się gra, niby się da grać, ale to nie jest najprzyjemniejsza rozgrywka na świecie. Uuu, ja w ogóle trafiłem do Mushroom Cave'a. To dobrze. Jelly Shroom Cave, bo tu będą baza Degasi. O, tak. Tu powinna być baza Degasi. Galerę to grzyb. Jest i baza Degasi. Mhm. Tylko czy to jest akurat ta, która nie? To nie jest ta, która akurat mnie interesuje. Powinna być jeszcze inna.
The conditions in this cave support a microcosm of unique, possibly predatory life forms. Detecting an artificial structure somewhere in the region.
Ta, dobra, dobra. Ja zaraz tu wrócę, tylko sobie wezmę Seamotha. O, tu coś jeszcze jest.
Signal location uploaded to PDA.
O.
Integrating new PDA data.
O!
Integrating new PDA data.
Dobra, następne sygnały, przyszłe sygnały na szczęście już działają, jak widzicie. Czyli tylko sygnały tamte nie działały. Dobra, bierzemy sobie Seamotha, płyniemy sobie do tego. Chyba że to cyklop tak laguje. O, widzicie. O tym nie pomyślałem. Może to cyklop, a nie baza laguje, bo w sumie no. Postawiłem cyklopa i zaczęło lagować. Ej, no. Ty, to może coś, może jakiś upgrade cyklopowy źle działa. Będę musiał to o tym pomyśleć. Może jakiś mod na cyklopa wywalę i będzie działać lepiej. Będę musiał to potestować. Na razie chcę po prostu nagrać odcinek, żeby był. Żeby był na Sylwester, czy na Sylwester, na Nowy Rok był odcinek. Bo chciałbym coś wrzucić.
No, dlatego cóż. Ale tak to faktycznie będę poszukam jakichś powodów tego. Może faktycznie cyklop jest powodem. Tylko później znowu co? Jak mamy cyklopa i cyklop jest zepsuty, to będę musiał znaleźć, co psuje cyklopa. Czyli zasadniczo wywalę wszystkie mody do cyklopa, jakie są, jakie mam. I będę testował, <laughs> czy się to naprawi. Może cały czas to nie wina kolorowania bazy, tylko wina tego, że cyklopa zbudowałem. Albo i tego, i tego, nie? Nie wiadomo, może się coś, jakieś mody gryzą, no to są mody, nie? O, 52 FPS, 70% obciążenia karty graficznej. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Baza Degasi to jest ważna rzecz z tego, co kojarzę, bo w bazie Degasi są istotne rzeczy. Tych się za bardzo nie boję, bo one nie są aż tak agresywne, jakby można było się spodziewać. Reaktor jądrowy? Tak jest. 1 na 3. A, kuźwa te co gryzą. Nie, jest szyba, okej. Więcej reaktora jądrowego. Kolejny reaktor jądrowy.
New blueprint acquired.
To mam, nie? Tak jest. Te mam. Uuu, tu jest maszyna do filtracji. Co to jest? Maszyna filtrująca wodę. Stąd, z tej strony mogę nawet przeskanować. O, i to jest fajna rzecz. Fajna rzecz.
New blueprint acquired.
Okej.
Integrating new PDA data. Integrating new PDA data.
Tu trzeba powolutku pływać, bo one parzą.
Integrating new PDA data.
Dziennik Barta Torgala, okej.
Signal location uploaded to PDA.
Okej, kolejny jakiś sygnał.
Integrating new PDA data. Integrating new PDA data.
Dobra, będziemy mieć sygnały, a ja może faktycznie uda mi się może naprawić tą grę. Ciężko powiedzieć.
Integrating new PDA data.
Dużo biją, ale zaraz jak skończą tego truć, to mi HP wróci. Dokładnie tak. To są takie bardziej, wiecie, takie obrażenia, że one są, a później się kończą.
Integrating new PDA data.
Dobra. To chyba tyle, to chyba wszystko. Proponowana baza Degasi jest na głębokości 500 metrów. O ile dobrze kojarzę, to 500 metrów to jest Tyle, że akurat powinno nam się udać tam dopłynąć. A, mamy to. Czy też coś ciekawego jest? Nie. Stasis Rifle. O, chyba coś atakowało naszego Seamotha. Trzeba go sobie troszeczkę naprawić, żeby nam się nie rozpadł. Proszę bardzo. Przy okazji, miniaturka, no tak, miniaturka, miniaturka. O. O. Jest. 16 minuta, idealnie 16 minuta miniaturka, super. Wspaniale. Będzie miniaturka. Gra działa okropnie, ale miniaturka będzie. Wiecie, niektórzy mogą powiedzieć, że 50 FPS to nie jest mało, nie? Ja mówię, okej, to nie jest może mało do grania, dałbym radę tak grać. Ale nie w momencie, w którym jestem przyzwyczajony do tego, że ta gra działa na pewno na lepiej. Da się tak zrobić, żeby ta gra działała lepiej. Na moim sprzęcie. Plus jest taki jeszcze, że ja to nagrywam, nie? I no jakby fajnie, jakby na nagraniu ta gra wyglądała lepiej. Żeby, prawda, miała więcej tych, no jakby jeżeli miałbym coś oglądać, to się spodziewam, że na przykład oglądam u kogoś, kto ma lepszy sprzęt ode mnie, no żeby u niego chodziło to dobrze. A nie tak, że to z jakiegoś powodu, że z modów się to zepsuło, nie? Dobra, no oczywiście poza tym, że my tam sobie popłyniemy. O, time capsule detected, spoko, fajnie, kapsułki czasowe. Będziemy mieli jeszcze trochę tych kapsuł. No i szukam cały czas ramion Seamotha, nie? Ramiona Seamotha to jest, wiecie, no. No priorytet po prostu, najważniejszy, nie? Zapomniałem, jak się wymawia. Priority? Priority, o. Top priority. Tak się to powinno wymówić <laughs> poprawnie. Czy tu byłem? Niestety wszystkie rzeczy, które wcześniej otwierałem, zostały zamknięte ponownie, więc ja nie wiem, czy te rzeczy sprawdzałem, czy nie sprawdzałem. No ale to wiecie, no. Dużo do sprawdzania tu nie ma, na szczęście. W sumie mogę zobaczyć co tak. Tu sprawdzałem, bo już jest wyszarzone, dobra. Oczywiście wszystkie moje cięcia się anulowały, nie?
Welcome aboard, Captain.
Jakbyście byli ciekawi ogólnie, co się stało ogólnie z tą grą. Niestety się sporo stało. Proponowana baza Degasi.
Tu jest ten. Gdzieś na tym albo na grzybowym biomie powinny być fragmenty łap cyklopa, nie? Znaczy Seamotha. Już jedną znaleźliśmy, jeden fragment. Niestety potrzeba ich aż trzech. Trzech fragmentów łap Seamotha, żeby sobie taką łapkę zrobić. One też mogą być w tym właśnie, w biomie Mushroom Forest mogą być. Na razie jestem cały czas w Grassy Plateau. No bo Grassy Plateau albo Mushroom Forest. Tylko pytanie, czy mi się uda to znaleźć. Tutaj byliśmy przed chwilą, to jest nasza baza, obok. Dokładnie. I tu było jedno ramię. I jest... O, chyba są nawet dwa. Dobra. Claw arm... Nie, to jednak nie są dwa. Bo to są inne. Mam już dwa drillowe i claw arm mam jeden tylko niestety. A właśnie to są najważniejsze ramienia, które chcę. O, jest drill. Mogę sobie zrobić drill Seamoth arm.
New blueprint acquired.
Czy to jest claw? Jest claw, jeszcze jeden tylko. Dobra, jeszcze tylko jeden. Jeszcze tylko jedna łapa jest nam potrzebna, żeby po prostu zrobić co tego. No, żeby już mieć Seamotha zrobionego idealnie. Tak jak powinien być zrobiony. Tylko gdzie może taka łapa leżeć? Gdzie ona może się znajdować? Jest, jest. No.
New blueprint acquired.
To nasz Seamoth będzie w końcu użyteczny, potężny i w ogóle. Tak jest. To wracamy sobie tam. Ten cyklop, gdzie jest ten cyklop? Cyklop jest tu. O, może tak lagować jeszcze, wiesz. To jest szansa, że to jest... Że cyklop ma jakąś modyfikację, która nie działa tak, jak powinna.
Welcome aboard, Captain.
Też sobie muszę pobrać moda. Znaczy nie pobrać moda, tego moda mam. Dobra, łapki. Tanie te łapki, więc składamy. Mogę sobie thermal... A, już nie mam thermal. Chyba się skończyła ten... Chyba się srebro skończyło. Dobra. Wszystko się uda. To, uwierzcie, że one są te ramienia, nie? Nie widać tego, ale ten mod jednak okazuje się, że on działa cały czas. Po prostu, że <laughs> tego nie widać, nie? Modyfikacje, hello. Świetna sprawa. Tylko że nie działają w większości przypadków. Ja lubię modyfikacje, ale denerwuje mnie, jak nie działają. Tak w skrócie mówiąc. Jak się buduje ten?
To. Wszystko mam, nie? Wszystko jest. To se własne rozłożymy. Zrobimy sobie sekcję L. Własne zrobimy dalej. I tu se to zamontujemy. O. Łącznik pionowy. Wspaniale. Pięknie, jest to pięknie animowane, nie? Na pewno nie będzie lagowo bardziej. <laughs> Nie no, jakby. Jakby nie chodzi o to, że gra źle działa, tylko że jakiś mod coś zepsuł.
Welcome aboard, Captain. All systems online.
Dobra.
Engine powering up.
Teraz jeszcze mam upgrade na tego, na cyklopa. W ogóle jaki to jest limit głębokości? 500, okej. To do kolejnej bazy Degasi będziemy w stanie nawet tym popłynąć. Fajnie. Całkiem, całkiem przyjemnie. Dobra.
Lights low.
Jest dokowanie, ładnie. Oho.
Engine powering down.
Change selection, start autopilot. Co? Jaki autopilot? What? Jakieś nowe rzeczy są w tej grze. Cyclop Dog Energy. No i pasuje. Wszystko fajnie se działa poza FPS-ami. <laughs> Ja będę narzekał na to cały czas, bo to mnie denerwuje. Nienawidzę, jak gra laguje. Szczególnie, że działa dobrze. To mnie tak denerwuje, nie? Dobra, ty wiecie co? Czekajcie. Weź tego Seamotha. Czy możesz tym... O, widzicie? Działają łapki. Wszystko fajnie pasuje, se działa. O to chodzi. Czy ja mogę teraz tym Seamothem wpłynąć do cyklopa w takim stanie? Mogę. Trochę pobugowane, ale działa. Przepraszam bardzo, jak działa autopilot? <laughs> To mnie ciekawi. New route. Jak się ustawia drogę?
Tu ewidentnie jest jakiś mod, nie? Do tego. Jestem pewny, pewny. F3? Nie. O, może tu coś się da naprawić, coś, tą grę. Quality, Visual Depth. Target frame rate 500 jest, no ustawione jest 500, to czemu nie działa? Ty, no, może tu coś będzie, może tu coś naprawi to. O, kolor cyklop. Color Life Pod. Configuration Manager. No, chyba to nie jest jednak to. F6 to jest, wiem, F6 to jest to. F7? O! To jest coś innego. Manual docking key, docking mode. Ok, power set charge, open mode, ok. Spoko.
Engine powering up.
O! A, start recording route! To nagrywa.
Ahead standing.
Ty! Czej. Halo, ja nie chcę.
Engine powering down.
Ha?
Engine powering up.
Czegoś chyba nie rozumiem, nie? Dobra, wiecie co, walić to. Płyniemy do proponowanej bazy Degasi. Aha, tylko odcinek już kończy. Dobra. To tak. Na to odcinek. To była tragedia, nie? To odcinek to był po prostu...
Engine powering down.
To był taki syf, że szkoda gadać, ale już go wrzucę, żeby był odcinek. Ale jeżeli się wam podobał jakimś cudem, to dajcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, widzimy się w następnych, no i cześć.